Napoje bez cukru stają się coraz bardziej popularne. Jednak czy to aby na pewno zdrowa alternatywa? Obecnie w ofercie wielu sklepów znajdziemy wersję zero praktycznie każdego napoju. I całkiem dużo ludzi decyduje się właśnie na tę wersję. Według badań w USA z 2017 roku 25% dzieci i 41% dorosłych wybiera napoje zawierające zamiennik cukru, jakim jest aspartam. W Polsce również jest obserwowany wzrost udziału tych właśnie napojów w ogólnym rynku napojów bezalkoholowych. Pomijając oczywiste różnice w opakowaniach, to są one jeszcze bez kalorii. To efekt zmiany wielu składników, głównie cukru, na ich pozbawione kalorii, a przy tym wartości odżywczych zamienniki. To też pierwsza rzecz, którą możemy poruszyć, bo zero kalorii to wcale nie jest takim absolutnym ich brakiem. Napoje zero, szczególnie te zimne, wymagają, żeby nasz organizm zużył energię, by je przyswoić albo doprowadzić do temperatury naszego ciała. W swoim składzie mają różne barwniki, słodziki i inne, które jakieś kalorie mają. Tylko jest to wartość tak niska, że de facto można je uznać za zerowe. Zwłaszcza biorąc pod uwagę to, co powiedziałem wcześniej. Nie zawierają węglowodanów, białek i tłuszczy, więc nie niosą też wartości odżywczej. Ale bez żadnych zaskoczeń nie są dla nas tak neutralne jak woda. Jako największe źródło dyskusji wokół napojów zero możemy wskazać słodziki. Do najpopularniejszych z nich należą acesulfam, sacharyna, aspartam, stevia czy sorbitol, a także ksylitol i erytrol. Każde ma inne pochodzenie, ale łączy je słodki smak. W różnych proporcjach znajdziemy je w składzie każdego napoju zero dostępnego na półkach w sklepie. I na każdym przeprowadzono masę badań, zarówno podczas dopuszczania ich do spożycia, jak i przez kolejne dekady ich istnienia w naszym pożywieniu. Wyniki nie są dla nas szkodliwe, w rozumieniu, że nie doprowadzą do naszej bezpośredniej śmierci. Brak też jednoznacznych dowodów, które łączyłyby aspartam z nowotworami. Tutaj prowadzone są naprawdę rozbudowane badania w wielu miejscach na świecie. Jednak w świecie nauki cały czas trwa żywa dyskusja i każda strona ma swoje argumenty. Jednak co do zasady dawki zawarte w jednej, dwóch puszkach napojów spożywanych raz na jakiś czas nie będą stwarzać zagrożenia dla przeciętnego człowieka. Nie ma się więc czego bać. Dopóki oczywiście nie spożywamy ich jakichś absurdalnych ilości. Dla takiego aspartamu dawka śmiertelna to powyżej 10 gram na kilogram masy ciała. W jednym litrze coli zero jest zaś 586 mg tego składnika. Oznacza to, że musimy wypić około 1500 litrów coli, by umrzeć. Jednak dużo wcześniej, bo już na poziomie około 5-6 litrów zaczynają się inne problemy. Stałe spożywanie tego słodzika przez długi czas może mieć wpływ na ludzkie ciało. Jaki? Trudno udzielić jednoznacznej opinii, bo badania cały czas trwają. Zauważono, że gospodarka hormonalna ulega zmianie, co wpływa chociażby na płodność, zarówno u kobiet, jak i mężczyzn. Jedno z badań z 2022 roku wskazało, że aspartam może mieć wpływ na wątrobę, co w połączeniu z innym czynnikiem ma szansę na jej uszkodzenie. Jednak zauważyć trzeba, że w tym konkretnym badaniu dawka była zwiększona.
Dodatkowo aspartam, a także inne napoje zero mogą być związane z przybieraniem na masie. Tutaj ma to kilka powodów. Pierwsze to metabolizm. W badaniach z 2021 roku przeprowadzonych na szczurach wykazano, że osobniki, do których diety wprowadzono aspartam, jadły, a przez to tyły. Inne badanie z 2020 roku wskazało, że aspartam i inne słodziki wpływają na poziom insuliny i glukozy, co może być powodem zmian w metabolizmie, a także potencjalnym problemem dla osób np. z cukrzycą. Potencjalnym, bo badanie z 2020 wskazało, że 2 tygodnie spożywania napojów z aspartamem czy acesulfamem nie ma negatywnych efektów dla osób z cukrzycą typu drugiego. Napoje zero mają też wpływ na nasze zęby. Nie tak poważny jak zwykłe napoje z cukrem, który stanowi pożywkę dla bakterii, o czym mówiłem w poprzednim materiale. Ale cały czas dokładają się do powolnego niszczenia naszych zębów. Co również ciekawe, jedno z badań wykazało, że osoby pijące napoje zero mają mniejszą gęstość kości. Są one słabsze, średnio od 3 do 5%. Czytając kolejne badania, cały czas jednak dochodzimy do niemal takiego samego wniosku. Potrzeba ich więcej, z większymi grupami, z większą ilością elementów. Tak jak mówiłem wcześniej, napoje zero raczej nie stanowią bezpośredniego zagrożenia dla życia. Jednak długofalowo ich efekty są przedmiotem zainteresowania wielu zespołów badawczych, które na ten moment nie posiadają jednej definitywnej odpowiedzi. Z pewnością jednak należy podchodzić do nich z ostrożnością i stosować umiar. Jest też drugi aspekt, społeczny i bardziej psychologiczny. Pijąc napoje zero, czujemy, że są one zdrowszą alternatywą. Nie posiadają kalorii i cukru, czyli tych rzeczy, które utożsamiamy z tyciem czy brakiem dbania o swoją sylwetkę. Według badania z 2022 roku mogą one mieć pozytywne efekty na osoby z otyłością. Dają one nawodnienie, czyli rzecz pożądaną, ale jednocześnie ich efekt jest mniej dotkliwy niż napojów słodzonych cukrem, co przekłada się na utratę masy ciała i polepszenie niektórych wskaźników. Metaanaliza z 2022 roku wskazała też, że osoby spożywające napoje typu zero mają lepsze wyniki, jeśli chodzi o BMI, czyli ogólną masę ciała, niż osoby spożywające napoje zwykłe. Jednak cały czas są to wyniki gorsze niż zwykła woda. Z kolei badania z 2008 roku wykazały, że osoby, które piją napoje zero, mają prawie dwukrotnie większe ryzyko otyłości. Według niektórych to może być efekt tego, że pijąc te napoje czujemy się lepiej ze swoją dietą i spożywamy więcej kalorycznego jedzenia. Napoje zero wywołują fałszywe poczucie zdrowego wyboru, którym zasłaniamy te gorsze. Dobranie wersji zero do dużego, tłustego i przetworzonego posiłku nie będzie miało większego wpływu na naszą wagę. Jednak może sprawić, że będziemy czuli się lepiej, ale tylko chwilowo. Co więc robić? Czekać na więcej badań i nie panikować. Gdyby napoje zero były szkodliwe, to już byśmy o tym wiedzieli. Słodziki są w naszej diecie niejako od kilkunastu, jeśli nie kilkudziesięciu lat i już widzielibyśmy ich negatywne efekty. Fakt, że świat nauki bardzo się spiera, a wiele badań ma konfliktujące ze sobą wyniki, oznacza, że sprawa jest skomplikowana.
Jedno jest pewne. Napoje zero to nie jest substytut diety, ćwiczeń czy dbania o siebie. To wynika wręcz definitywnie z raportów chociażby WHO, które mówi, że same słodziki nie mają wpływu na odchudzanie, a u wielu ludzi działają one właśnie jako oszczędzanie kalorii na inne posiłki czy słodycze. No i jest też czynnik przekraczania zalecanych dawek. Te wcale nie są takie wysokie i nawet kilka puszek czy większa butelka mogą być już poza zalecanym limitem, szczególnie dla dzieci. Badania wskazują brak pozytywnych efektów słodzików u zdrowych dzieci i niewielką pomoc u tych z nadwagą. Wskazują też, że mogą one prowadzić do zmian w diecie, relacji z jedzeniem czy chęcią spożywania cukru z innych źródeł. Istnieją też badania, które wiążą słodziki w diecie i napojach z epidemią otyłości wśród najmłodszych. Zwłaszcza, że mogą one po prostu powodować zwiększenie apetytu, a to prowadzi do nadmiernego spożywania jedzenia. Nie ma potrzeby demonizować napojów zero bezpodstawnie. Ich obecność jest w większości przypadków neutralna dla organizmu człowieka i okazyjne ich spożywanie nie powinno nieść ze sobą negatywnych konsekwencji. To z nadmiaru rodzą się prawdziwe problemy, których skali nie możemy określić na tym etapie. Dlatego jeśli pijecie puszkę coli zero raz na jakiś czas, to nie macie się czego obawiać. Jeśli napój zero jest energetykiem, to zapraszam do innego materiału na tym kanale, gdzie mówiłem właśnie o tym, a jeśli w ogóle spożywacie napoje zero w litrach, to może warto się zastanowić nad tym, czy nie lepiej wypić po prostu szklanki wody. Ja mam nadzieję, że też zastanowicie się fajnie nad byciem tutaj w każdy piątek, gdzie się widzimy co tydzień. Trzymajcie się ciepło. Cześć!